Ej, to może dzisiaj ty się wyjątkowo przywitasz? Z naszymi wspaniałymi widzami?
Ja?
Ja! Elo mordo, ja jestem Rembol, jest dzisiaj ze mną! Drugiego nie zmieścisz.
No nie.
Rozciągliwa koszulka, polecamy sklep rembol shop kropka p l. Dobra, moi kochani, jako że dobiliście pod ostatnim filmem milion wyświetleń, jesteśmy po prostu... Weź, bo nie mogę się skupić.
Skupić przez te twoje...
Tutaj, co najlepsze, drugie od dołu mamy Gdyby Rembol był w moim umyśle. I tutaj już widzę na miniaturce Spajblo.
Dzień dobry.
Oglądamy. Głośniki nie działają chyba, znaczy te słuchawki.
A ja mam duży? Mam.
Aha, ty, ja się dziwię, że mi słuchawki nie działają.
Bo już nie mogę. Teraz ty powinieneś być królikiem, bo ty takie zęby robisz, ty królicze.
Co? Co? Jak ja wyglądam?
Weź te zęby zro... Congratulations, no co?
Congratulations, soldier.
Kręć Pablo, kręć Pablo, kręć Pablo dupą swą. Wo, o, wo, o.
Co to jest?
Wywijaj nią dookoła świata, kręć jak hula hop. Ej, hej, kręć Pablo, kręć Pablo, kręć Pablo dupą swą. Wo, o, wo, o. I rób to tak, aż będzie trząsł się cały dom. A, a, yeah.